Cześć, witam. Dzisiaj zwiedzimy sobie opuszczony szpital, który został wybudowany w 1927-1929 przez siostry Elżbietanki i do tej pory stoi. Generalnie jest teraz tutaj siedziba, że tak powiem, bezdomnych. Więcej historii postaram się opowiedzieć w środku. Z tego co wiem, jest dostęp, ale może być problem. Generalnie jest to przy bardzo ruchliwej drodze. Izba przyjęć, wózek na dachu. O, zaczynamy. Start, już muszę latarkę wyciągnąć. Zaczniemy sobie od najwyższych pięter. Szpital ten bardzo dobrze funkcjonował. Został on zabrany siostrom Elżbietankom w 2010 roku. Funkcjonował wtedy jako szpital powiatowy. Generalnie później został on zamknięty i oddany siostrom do użytku. Miał on zostać wyburzony.
Przez inspektora budowy, lecz, jak to powiedzieć, nie została wyrażona zgoda. Czemu? Ze względu na to, że jest to bardzo, że tak powiem, stary budynek i zabytkowy, przez co nie została zgoda na zniszczenie oraz nie było zgody, tak w skrócie. Jesteśmy na najwyższym piętrze. Stwierdziłem, że lepiej zacząć od góry i schodzić piętrami na dół. Dach jest w tragicznym stanie, jak cały szpital, ze względu na pożar, który był 6 lat temu. Został on nie wiadomo przez kogo rozpalony. I strażacy bardzo długi czas, o, winda. Strażacy przez długi czas starali się go ugasić. Nie pamiętam, ile to trwało mniej więcej, ale dość sporo czasu. Generalnie siostry Elżbietanki chciały ten szpital przebudować na dom dla seniorów, lecz koszty związane z tym były bardzo drogie, więc znalazły inwestora, lecz nie było zgody na to i tyle. Tutaj był balkonik taki na dach. Tak samo tutaj, przynajmniej tak mi się wydaje, poprzez ten mur, który jest. Tutaj dalej był presektorium, które zostało wyburzone. I go nie ma. I został tylko ten budynek. Gdzie mam noworodków.
Mówię cicho, bo jestem tu sam, bez kogokolwiek. A mogę, że tak powiem, tutaj spotkać nie wiem jak nastawionych ludzi. Patologia noworodka. To pewnie były łóżka dla noworodków, które został urodzony wcześniej, tak mi się przynajmniej wydaje. Że o to chodzi z tym, to patologia noworodków. Tutaj widać w krematorium resztki jakiegoś dodatkowego budynku. To co zostało w sumie. Ostał się tylko ten budynek. To jest główny szpital. Jest on strasznie zniszczony przez czas, jak i wandali, którzy tutaj, tak powiem, byli. Sala poporodowa. Nie wiem, tu łazienki. Nie wiem do końca, co ja mogę tutaj znaleźć. Zobaczyć. Kolejne łazienki. Tutaj kolejne sale, ale to już w których byli pacjenci. <clears throat> Z tego, co mi się kojarzy. Ciekawi mnie, czy jest tu zachowana sala operacyjna. Tutaj fajne balkony. Tutaj generalnie jest czoło szpitala, a z drugiej strony była izba przyjęć. To? Mogło być to sala operacyjna. Zobaczcie. Tutaj wielkie śruby do trzymania tych wielkich czołowych lamp, dodatkowe małe lampy, jeszcze drugie lampy i po drugiej to samo. Więc to mogła być jedna z sal operacyjnych. Tutaj kolejna. Tutaj pokaz na budynki. Tutaj wyjście nawet na daszek. Ale wątpię, żeby można było wejść. Czy można by było wejść, ale mogłoby się coś źle skończyć.
Nie, to już nie mogła być sala porodowa, ale tutaj macie wyjście na jeden z balkonów. Tam były dwa kolejne, tu są kolejne. Tu macie jedną z ulic, którym często ktoś przechodzi, jak zobaczyłem, zanim tu wszedłem. Ale stwierdziłem, że muszę tu wejść. Tutaj szyb do windy. Tutaj kolejna sala z wciągiem. Sekretariat. Tu była sala. Kolejna sala. Najpierw tu pójdziemy. Tam gdzieś stoję na parkingu. Tu macie kolejny balkonik z widokiem na drogę, na jedną z gór, które tutaj niedaleko się znajdują. A dokładnie w Sobótce. Jedna z niewielu sal. Tam raczej siedziba spanko, więc tam wolałem się nie odzywać, nie wchodzić, nie naruszać nie swojego terytorium. W sumie to też nie moje terytorium, ale cóż, trudno. A tu kapliczka. Balkonik na kapliczce. Mam nadzieję, że tam będzie wejście.
Generalnie zobaczcie, jak się rozchodzi farba latami. W niektórym miejscu takich płatów nie ma, a w niektórych jest naprawdę schodzi wielkimi, wielkimi płatami. A tutaj idziemy właśnie na kapliczkę szpitalną. Tak. Tutaj można było się pomodlić, jak ktoś był wierzący. Ale sufit piękny. Ja nie mogę. Naprawdę bardzo fajny, ładny. W ogóle zobaczcie, jakie fajnie jest to zrobione, jakie ładne kolumny i kształty. Przynajmniej tutaj. Bardzo ładnie. Naprawdę bardzo ładna kaplica. W wielu szpitalach byłem, które są czynne przez swoje zdrowie, ale w żadnym nie byłem, żeby pójść do kapliczki, a tutaj nieczynne i patrzcie. Okej, jest nabazgrana, poniszczona, ale naprawdę dalej zabiera dech w piersi. Tutaj była toaleta i tego przejścia to nie było na pewno. Jakieś grube drzwi. To świetlica. Świetlica dla dzieci. Bawialnia. Tak mi się wydaje. Tutaj większy taras. Ale to chyba była świetlica, tak mi się wydaje. Przez rysunki, które są na ścianach. Chyba że te rysunki powstały trochę później. Przez wandalów. Ale wątpię. Bo są naprawdę bardzo ładne. Więc to raczej nie jest wandalizm. No te dodatkowe już tak, ale myślę, że tak to nie. To tapeta nawet jest.
Tu kolejna sala operacyjna. Widać przez to. Kolejna sala operacyjna. Tam było wejście dodatkowe. Tutaj wejście do windy. A tutaj przejście, czyli tędy wchodziło się, wjeżdżało się oraz tędy. Przed podaniem 3 razy sprawdź. Prawda? Ale tak, to była sala operacyjna. Patrzcie, nawet ładny klosz się zachował. A to jedna z sal operacyjnych, po drugiej stronie druga. Też takie wielkie drzwi wejściowe. Cały czas mi się wydaje, że ktoś tu jest. Pokój socjalny pielęgniarek. Czyli pielęgniarki miały takie ładne, fajne wejście na taras. Sobie zobaczyć. Popatrzeć. O, tutaj pewnie był drugi pokój socjalny pielęgniarek. Ja sobie wyjdę zobaczyć trochę. Piękny taras. Co to za kicia. O, to ona cały czas mi płata figle. Bardzo ładny taras. Pewnie mnie widać, ale co z tego. Pokój lekarza. Tu pokój pacjentów. Pokoje.
To chyba była jadalnia już. Tak mi się przynajmniej wydaje. Cała w kafelkach. Więc to może była jadalnia, jakaś większa łazienka. Coś w ten deseń. Kuchnia. Wow. Nie spodziewałem się, że to będzie z drewna. Raczej nie sala operacyjna. Tutaj chyba był rentgen. Tak mi się wydaje, że jest znaczek. Ale nie jestem pewny. Kable jeszcze jakieś zostały. Tu łazienka. Chociaż nie do końca, bo do rentgena były dwa wejścia. Jedno dla pacjentów i tyle, a drugie dla lekarza. I przynajmniej pamiętam, tak jest teraz w szpitalach, że w jednym miejscu się wchodzi, żeby ściągnąć rzeczy i tak dalej, się przechodzi w głąb i tam się ma, że tak powiem, wejście pod rentgen, a lekarz z tego drugiego pomieszczenia woła. Ale mogę się mylić. Może tutaj było inaczej. To będzie straszne. Już ja to widzę.
Tutaj jakieś z podajnikami tlenu. Coraz ciemniej. Wszystko zabudowane. Tu było wejście główne. A tu była izba przyjęć. Nie wiem, czy ja tu jestem sam, serio. Serio, mam nadzieję, że jestem. Ale znikam. Bo serce mi wali jak opętałe. Jestem sam. Więc szansa ucieczki gdzieś, gdzie nie wiem, co się znajduje, jest ciężka. Szczególnie, że wiem, że tu jest wejście i wyjście. A tu piwnica. Gdzie jest trochę jaśniej. Ze względu na to, że są kraty w oknach, to nie są cegłówki, tak jak wyżej na piętrze. Ale nie będę jej zwiedzał całej. Mogę pożałować, ale samemu na jedną latarkę na świecie jest ciężko.
To było drugie wyjście w razie W. Pewnie ominęło mnie. Może coś fajnego, może nie. A z tej strony było wejście do izby przyjęć. Więc generalnie też jest zamurowane. Więc w piwnicy tak jakby znajdowała się izba przyjęć. Tak to, tak powiem, można odebrać. Przynajmniej tak mi się wydaje. No. Ładny, ładny aniołek. I tu był budynek prosektorium. Z tego co mi wiadomo, nie został on wyburzony. Widać, że drugiego wyjścia z piwnicy by nie było. Tym samym będę kończył tą eksplorację. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Było ciekawie, mi się podobało. I mam nadzieję na więcej takich, że tak powiem, obiektów. Pozdro, do zobaczenia za tydzień z kolejnym filmikiem. Mam nadzieję, że będzie dobry. A ja ten czas majowy mam trochę, że tak powiem, opcji, obiektów do przeszukania, sprawdzenia, więc na pewno będzie się działo, więc będziecie mieli co oglądać. Cześć! Wracając na sam koniec, tutaj przedstawię Wam, jak wyglądało wejście do budynku, jak to ładnie wszystko wyglądało.